Siemka, witam was w już ostatnim z części stufu mojego na Sylwestra, w którym pokażę wam już cały mój stuf. Przepraszam za mój głos, ale jestem dość mocno przeziębiony. Oczywiście na święta trzeba było się lekko rozchorować, ale to teraz już święta mamy, wolne są. Można się powoli szykować na Sylwestra. Tak, to zacznijmy od tego. Tutaj petardy. Jak to wygląda. W, z większości tych paczek Piccolowo od Cormet, czyli Super Corsair, na pewno będą robione karabinki. Tak samo raczej z większości Explosive jedynek. Tutaj dalej mam też, ogólnie mam dwanaście paczek Explosive jedynek. Tu jest stara wersja, tu jest nowa wersja. No i z tych mniejszych petard większość karabinki, te China Baller to jest w ogóle taki kit, że szkoda gadać. Dużo cyrkowiców, pięćdziesiąt ponad sztuk, pięćdziesiąt jeden bodajże. Naprawdę bardzo fajne, polecam. Tutaj oczywiście jeszcze ten rond. Tutaj, y, tutaj ręcznie robione, te małe. Tutaj są single shoty. To jest z wyrzutni Fire Art, Fira, Fire Art do tego, a reszta single shotów to jest z wyrzutni Magma. Dalej tam mam też kartonik z tymi drugimi samoróbkami, yy, zręcznie robionymi właśnie. No i co tutaj mamy jeszcze jakieś tam małe pierdółki, co mi pozostało z tamtych lat. Tutaj mamy jakieś rozłączone fontanny. No i single shot, tu jest jakaś eksplozja jedynka paczka, tylko niekoniecznie akurat z... Tam nie są tylko eksplozje jedynki, tylko jakieś różne takie pierdółki, jak widać. Tutaj też nie są te piszczące te yy, świszczałki, tylko właśnie różne takie artykuły, różne i tak dalej. No i dalej mamy najciekawszy, najefektywniejszy część stufu, czyli wyrzutnie. Wyrzutnie Indiana, Pluton, Liban, Soul Hot Stars, Nemo, Trolle, Fantazja, Balet, Magma, cztery wrzutnie Fire Art, Saturn Michele. Yy, no i tak, no i jeszcze z tyłu Pirox, trzy stroboskopy, ta jedna pojedyncza szelka, która jeszcze ostała z tamtego roku. Jeszcze mam paczkę rzymskich ogni, tu jest sześć sztuk i z drugiej strony jest jeszcze drugie sześć, sześć sztuk. Rakiety J R osiem Diabolo. W ostatnim filmiku właśnie dwie takie stąd odpaliłem. Jedna była sąsiada, jedna moja. Tutaj widzicie. Rakiety Best położone na wyrzutni Hot Stars. No i też jedna już została odpalona. Ja z tamtego roku wyrzutnia, z, znaczy rakieta z Biedronki z małego zestawu. Dwie takie konkretnie. Yy, rakieta Thunder od Kellera też jest straszny szajs. Rakieta Ghost od Komety, malutkie, ale dosyć fajne. Rakiety Imagine i reszta paczki yy, Rzymia, rzymskich ogni. Tak, to już jest całość mojego stufu na Ten rok. Najwyżej może jeszcze dojdzie jakaś paczka rakiet małych. Myślałem nad jeszcze jedną paczką bestów z Intermarché, ale raczej to już jest wszystko z tych największych zakupów. zakupów. Na pewno dużo filmików nagram ze strzelania w Sylwestra. Już za niedługo następne filmiki. Dzięki za oglądanie.
They say you're only young once, young once, but we live for, we die for, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for, we live for, we live for forever.